No dzień dobry, a teraz wbijam kij w mrowisko. Słuchajcie, nie jem jajek, ale jak mi się chce jajecznicy, to wiecie co robię? Tylko i wyłącznie tofucznicę. I to jest taka tofucznica, którą nawet kocha moja córka. E, na patelni sobie podsmażam cebulę. I jeszcze powiem Wam tylko tyle, że kiedyś jadłam tofucznicę, e, zanim zrzuciłam wagę, z całego tego tofu. No teraz nawet nie jestem tego w stanie e, przełknąć, więc jem tylko i wyłącznie połowę tofu. Możecie zobaczyć, jak bardzo moje posiłki się zmieniły, że z całego tofu zrobiło się pół tofu. Więc tak, na patelni sobie podsmażymy cebulkę. E, ja sobie daję tylko tak pół cebulki, kroję w bardzo drobną kostkę. I znowu sobie tak drobnimy. Musimy tak jakby rozciapciać, żeby to była taka malutka posypeczka tego tofu. Nie wiem, czy widać, o co mi chodzi. O, oczywiście bałagan dookoła, bo ja z reguły to robię już nad patelnią, ale że chcę Wam pokazać, o co mi chodzi. O. I tak wygląda to tofu z cebulką. Ja sobie to tak smażę jeszcze przez dwie trzy minuty, żeby się jeszcze to tak fajnie nam podpiekło. Właśnie teraz tak, na mój brzuch. Ostatnio y, był taki, był bardzo ulany i to jest właśnie u mnie powód tego, że często mnie to załamuje, ale wiem, że to jest gdzieś tam związane pewnie z jakąś chorobą. Ja teraz trzymam ko- kolejne badania i, i będę sprawdzać. No ale tak z reguły wygląda właśnie, jest płaski, dupy nie mam, no żyćko, trudno, ale przynajmniej schudłam. I teraz słuchajcie, co ja dodaję do tofucznicy, bo oprócz soli i pieprzu standardowo, klasyka, więc musi być, bo tofu jest wiadomo bez smaku i mdłe, dodaję curry i jak ktoś lubi na ostro, to polecam. Ja robię też taką jedną wersję, najpierw łagodniejszą dla dziecka, a potem sobie po prostu jak już jej daję, to sobie e, dokładam tego curry i to jest tak dobre. No i dobra, dobra, tu już mam dodane curry, mam już dodaną sól, pieprz i popatrzcie, jak to fajnie wygląda, nie? Jak jajecznica, tak naprawdę. Wszystko jest wymieszane. No i zobaczcie sobie, jest pomidor, jest chleb, jest białko w tofu. Tak smakuje? No.